Sobota rano, 10 godzina, nasza mała ustaweczka jak zwykle rusza. Dzisiaj jedziemy oglądać sporo wody. Zebrał się dzisiaj mały peletonik. Początek jest bardzo podobny do rundy z zeszłego tygodnia. Jak zwykle musimy zjechać do Michałkowic, a potem lecimy na Wojkowice. Dojechaliśmy na spokojniejsze tereny. No i lecimy. Lecimy dzisiaj poglądać fajne zalewy. Zaraz będziemy w Rogoźniku. Ale naszym docelowym miejscem dzisiaj jest Park Zielona w Kaletach. Fajne miejsce. Jedziemy.
Here come the golden oldies.
No i kto to dzisiaj ze mną jedzie? Ten w niebieskim, z przodu Marcin, jest najszybszy z nas. Jego tempo zazwyczaj powoduje zadyszkę u reszty. Za nim jedzie Jarek. To ten z tą łydą. Jarek to taki silnik tego zespołu. I jak go włączy, no to jedziemy długo, bardzo mocnym, jednostajnym tempem. Koło niego jedzie Robert. Zazwyczaj z przodu, kiedy pojawia się jakiś podjazd. A z przodu w zielonej bluzie jedzie Marek. Ten jest z kolei najlepszy technicznie. Wystarczy, że pojawią się jakieś piachy. No to opierdoli nas wszystkich bez mydła. No i ja jakoś tam daję radę.
You can order it up on Channel 9.
Rogoźnik.
Yeah, meanwhile, in Sheriff's Dr. G plays on and on and on.
Jechaliśmy w Wymysłowskie lasy. Byliście tutaj ze mną już parę razy. Chociażby ostatnio, kiedy jechaliśmy z Grażynką na Chechło.
You can sell one another for 15 cents. Well, bye-bye, mother, it's common sense. And meanwhile, on and on and on.
25 za nami. Średnia prawie 3 dychy. Żwawo lecimy. Spotkaliśmy innych jadących w tą stronę. No jesteśmy na drodze na Bibelę. Tutaj też już byliście ze mną. Pokazywałem wam tą miejscówkę, kiedy jechaliśmy na Jurę. Ciągle jeszcze czekamy na słoneczko. Jesteśmy w Bibeli. Za chwilę kończy się świat, a zaczyna piękny las. No i jesteśmy na drogach, na które jeszcze was nie zabierałem. Teraz lecimy w kierunku Woźnik, a zaraz będziemy odbijać na Kalety. Kawałek asfalciku. Z tą ekipą asfalcik oznacza, że zwalniamy. Dziwne. Największy gaz jest na szutrach. Leśna Rajza. Tyle razy już wam opowiadałem o tej trasie. Znowu na niej jesteśmy. Tak to tu wygląda.
While we're waiting for the next one to arrive. 1 billion points of light, $1 billion vision thing.
No już prawie jesteśmy. Park Zielona w Kaletach. Zaraz zobaczycie, jak tam fajnie.
No jesteśmy. To druga woda dzisiaj. Nie ostatnia. Park Zielona w Kaletach. Super miejsce. Na liczniku mamy 44. Ale jechaliśmy drogą trochę dookoła. Z powrotem jest krócej. No i lecimy z powrotem. Teraz będzie taki fajny mały stawik. Piękny, zobaczycie.
What do we need to make our world come alive? What does it take to make us sing? While we're waiting for the next one to arrive.
No i tak tu właśnie jest. Nieskończone kilometry takich dróg na rowerze gravelowym czy tam MTB. Można tu pojeździć naprawdę super. No i wjechaliśmy zupełnie w las. A to wszystko po to, żeby tutaj zobaczyć te stawiki. Ten pierwszy to tam za drzewami sobie majaczy, ale następny jeszcze będzie fajniejszy. Ten tutaj, kiedy świeci słońce, ma taką lazurową wodę. I dlatego miałem nadzieję, że słońce wyjdzie w końcu, no ale niestety nie wyszło. Trudno. Next time. No i za chwilę będzie jeszcze jeden, taki największy. I tutaj ten trzeci. Na razie jeszcze majaczy za drzewami, ale zaraz będzie chyba lepszy widok. Po jednej stronie jest jeden stawik, a po drugiej drugi. A prowadzi tutaj taki mały mostek. No i takimi singielkami sobie lecimy. Zaraz wyjedziemy na drogi pożarowe i lecimy dalej. Kawałek asfaltu. Dojeżdżamy do Miasteczka Śląskiego. Nami prawie 6 dych. Mijamy Miasteczko Śląskie i znowu wjeżdżamy do lasu. I jedziemy nad kolejną wodę.
Through the angel rain, through the dust and the gasoline, through the cruel
No i znowu mamy szuterki premium. A zaraz dojedziemy nad Costa del Chechło.
distance information. Just tell me where the manhole steam. Oh, little girl.
No i jesteśmy Costa del Chechło. Byliśmy tutaj ostatnio z Grażynką. Trasę możecie zobaczyć, klikając w link.
Boulevard. I got wrecked out here in a Eldorado. I got wired.
No i dojechaliśmy nad ostatni zbiornik, Zalew w Kozłowej Górze, położony zaraz przy parku Świerklańskim.
Distance information. Disconnect me if you can. On detonation.
Wróciliśmy do Rogoźnika, zaraz do Bieszowice, Bobrowniki. No i powoli koniec rundy, ale zanim to,
Inside this car.
no to kawa zaliczona, wracamy powoli do domu. Ogólnie wyjdzie dzisiaj jakieś 85 km. Super trasa. Polecam bardzo. Linka znajdziecie jak zwykle w opisie. No i do zobaczycha.
Boulevard.